Panteon w Rzymie to budowla, która od 2000 lat łamie zasady logiki. Jego kopuła wciąż jest największą nieuzbrojoną kopułą betonową na świecie, a w jej centrum na dachu znajduje się otwór zwany Oculus, jedyne źródło światła, które tworzy w środku prawdziwy teatr cieni. Rzymianie zbudowali go tak precyzyjnie, że deszcz wpadający przez Oculus znika dzięki sprytnemu systemowi odpływów. To tu oddawano cześć wszystkim bogom, a później spoczęli włoscy królowie i Rafael Santi. Największy sekret budowli? Beton Panteonu jest lepszy niż większość współczesnych mieszanek. Dlatego przetrwał, gdy inne świątynie runęły. Panteon to nie tylko zabytek, to dowód, że rzymska inżynieria wciąż nie ma sobie równych. Zobaczyć go na żywo to jak dotknąć starożytnej perfekcji.